O Jezu, nie zdążyłem oka przymknąć, a już rano. Trudno. Śniadanie i do roboty.
Jak jeszcze tak poleżysz, to do roboty się spóźnisz. Wstawaj, pobudka!
Dobra, już wstaję, wstaję. Zrobisz śniadanko?
Jeszcze czego? Sam se zrób.
Tak, wszystko sam zrób. A żonę to już nie wiem, od czego mam.
Od czego masz? Okna pomyłam, pierniczki upiekłam, choinkę ubrałam, prezenty naszykowałam.
No tak, jeszcze tylko awantura, chuj wie o co.
Opłatek.
I w końcu święta.
Proszę!
Siema, szwagier.
No cześć!
A co ty tu kurwa robisz?
O, święto już na horyzoncie, Wigilia zakładowa dziś była, więc już można.
A u nas jeszcze będzie. Tylko nie przegłosowali kiedy.
To co?
Co, co? Lej! Szwagier, w mojej pracy trzeba mieć nie tylko twardą dupę, ale i jeszcze mocny łeb. No i zdrowie.
Zdrowie.
Szwagier, ja tak dochodzę do wniosku, że ta polityka to jednak nie dla mnie.
Co ty gadasz?
Im więcej wiem, tym bardziej jestem zawiedziony.
No ale wiedziałem, że tak będzie, jak tam szedłeś.
Niby wiedziałem, ale ja tam szedłem z ideami, a nie tylko kasę rżnąć.
Aha, a idea była taka, jak orznąć na kasę. <laughs>
Szwagier, ale co niektóre moje obietnice były prawdziwe.
Tak, a reszta?
A reszta, jak ja to się śmieję, to taki mały żart.
Antek, Lenin też był żartownisiem i obiecywał wszystkim chłopom ziemię. Ale jak doszedł do władzy, to chłopi ziemi nie zobaczyli. Ale chłopi też lubili pożartować, więc Lenin do tej pory ziemi nie widzi.
O, skurwesyn. <laughs> Szwagier, nasze rolniki mają ziemi do bólu. Ostatnio nawet taki ziutek 2 hektary ornej dokupił.
Czekaj, czekaj. A ja tak się zastanawiam. Czemu jego koń za stodołą się powiesił? Ech. A o! Mam tu petycję od mieszkańców, więc oficjalnie składam na ręce pana ministra.
A co ty tym dupę podcierałeś?
Mało brakowało, wiesz, w ciemności łatwo się pomylić. Ale to nadal jest urzędowe pismo.
W jakiej sprawie?
No tam wszystko napisane.
Nie chce mi się czytać.
Chodzi o to wieżę, co przy lesie postawili. Ten nadajnik, czy tam przekaźnik satelitarny.
Chyba komórkowy.
Jeden chuj, ludziom głowy od niego bolą, spać nie mogą, krowy się nie doją.
Tak? To aż strach pomyśleć, co to będzie, jak go włączą.
Kogo?
Przekaźnik. Nie jest jeszcze uruchomiony.
Nie? To w takim razie czemu mnie głowa codziennie napierdala?
Bo z alkoholem przesadzasz. Masz kaca i tyle. Ale to już niedługo.
A to niby czemu?
A to temu, bo akcyza idzie w górę.
To jak ty tam rządzisz?
Ja? Większość zdecydowała walczyć z nałogami.
Tak? To w takim razie ze sraczką będziecie walczyć, zamykając kible?
Jak taki mądry, to idź i sam im to powiedz.
Abym powiedział, jakbym tam się dostał, tyle że zwykłego, szarego chłopa tam nie wpuszczą. No, czasami są wyjątki.
Ty się ciesz, że masz robotę, jaką masz.
A co, ty już i robotę chcesz mi zabrać?
A czemu zabrać? Mówię, że masz fajną robotę, na czystym powietrzu.
A u ciebie na łeb nie pada i w nogi nie marzniesz.
Ale u mnie ciągle gadają jakieś pierdoły. A u ciebie cisza i spokój.
Tak, tylko że od tej ciszy to w portfelu mam spokój, a u ciebie hajs aż się wylewa.
Tak, tyle, że ten hajs na żonkę wydaje, a ty sam dla siebie.
Ale sam do siebie w nocy się nie przytulisz.
Do Zośki też nie. Zośka mi nie daje wypić. A ty pijesz, kiedy chcesz.
Piję, bo muszę.
Nie, szwagier, ty pijesz, bo możesz.
Antek, tak naprawdę to ja piję z nudów. No co ja mam robić sam? Kiedyś, jak miałem żonkę, miałem rodzinę.
To też chlałeś.
I wcale siebie za to nie chwalę. Jakbym mógł.
Jakbym mógł, to bym się z tobą zamienił.
Tak? Chcesz zostawić rodzinę i pić z nudów?
Jakie nudy! Wtedy czułbym się nieograniczony, spełniał marzenia i znalazł sobie zajęcie.
Tu?
A czemu nie? Ty nie widzisz, ile to u ciebie roboty?
Ile?
O, komin potynkować, piec poskładać, kredens pomalować.
A na chuj, jak mnie to w oczy nie kuje.
Ale mnie kuje. Jak wchodzę, to od razu to widzę.
To się nie patrz.
Tak? A może mam w ogóle nie przychodzić?
Możesz nie przychodzić.
Co mówisz?
To, co słyszałeś.
Nie no, powtórz, bo słabo słyszałem.
A co to, moja wina, że ty nie dość, że ślepy, to jeszcze i głuchy?
A może moja wina, że u ciebie tu słaba akustyka?
Co ty pierdolisz?
Chcesz? To masz, sprawdź.
No, sprawdzę.
Kręci cię moja Zośka?
Że co?
Kręci cię Zośka?
Ty, faktycznie z tej strony źle słychać. <gasps> Jaki komin popękany! Piec poskładać trzeba, kredens pomalować.
A na chuj będziesz się męczył, jak zaraz cała chałupa runie.
To polewaj.
A co ty myślisz, że nie poleję? Człowieku, patrz.
A co tu za specyfik?
Z roboty wziąłem.
Wódki z ministerstwa to jeszcze nie piłem.
Nie, to gościu przyniósł za załatwienie takiej sprawy. A najśmieszniejsze jest to, że tej sprawy mu i tak nikt nie załatwi.
<laughs> Skurwysyn! <laughs> Zdrówko.
O Jezu. Co? U szwagra? Wiedziałem, że to tak się skończy.
Ale Zośka zjeba da. Co? Co? Nie! Szwagier! Szwagier, wstawaj! Szwagier! Szwagier! Gdzie? Szwagier! Szwagier! Gdzie to jest? Gdzie to jest? O! O, to! O kurwa! Nie! Nie! Skoro ja tu, to szwagier? O nie.
Wstawaj, pijaku! Co, myślisz, że jak się wczoraj nachlałeś, to dzisiaj będziesz spał cały dzień?
Zośka?
Nie, Izabela, gdyby nie Zośka, to byś spał w butach, w okularach.
O kurwa. Ja? Antek? Ale jak to? Jeszcze Zośka? Zośka.
Czego się cieszysz już? Dziabnąłeś z szafeczki?
Szafeczka? No i zajebiście.
No musi gdzieś tu być! O, jest! Co za prehistoria. Jaki jest do mnie numer? Antek myśl. Kurwa myśl. Jest.
Ja?
Halo?
Siema, szwagier, a co ty tam kurwa robisz?
Antek?
Antek, Antek! A niby kto? Gdzie jesteś?
A ja wiem. Chyba w raju. Czysta pościel, alkohol, Zośka.
Nie żyjesz.
No też nad tym się zastanawiałem, bo to...
Nie żyjesz, jeśli ją dotkniesz. Musimy pogadać.
No spoko, a gdzie?
No jak to gdzie? U ciebie! To znaczy u mnie! Kurwa, bierz dupę w troki i dawaj na kucharek 6.
Kucharek 6? Toż to u mnie.
No, to dawaj jak najszybciej.
Czego tam szukasz?
Szwagier? Dobrze jesteś. Jak tak można żyć? Ty w ogóle masz coś do jedzenia?
No mam, w piwnicy. Ziemniaki, buraki, ogórki.
Ogórki! Przecież ty wiesz, że ja ogórków nie lubię. Zimno!
Mhm, a dziś o 14 pochowanie.
Czyje?
A jaka ci różnica? Słowo powiesz, dół zakopiesz.
Co? Mam iść do siebie do pracy? O, nie, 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 nie. Ja mam swoją i dziś mam ważne przemówienie.
A ty myślisz, że ktoś ciebie do słowa dopuści?
A czemu nie? Przecież ja, wasz minister Antoni!
Z całym szacunkiem, panie ministrze, ale czy pan siebie w lustrze widział?
O, skurwesyn, zapomniałem.
Nic nowego.
Szwagier, musimy coś z tym zrobić.
Wiem, tylko co? Jak w ogóle do tego doszło?
Jak do tego doszło, nie. Wiem! Kiedyś taki film oglądałem. I tam, jak się zamienili, to musieli zrobić jeszcze raz to samo. Ale co to był za film? Zbyszek oglądał i sobie chwalił.
Piliśmy wczoraj?
No tak!
No tu zdrowie.
Za zamianę! I co, szwagier, czujesz coś?
Trochę octu za dużo, ale tak to spoko.
Czyli nic. Wiem, musimy się zamienić miejscami, tak jak wczoraj.
I wypić.
O! Czekaj, a kto wtedy polewał? Ja czy ty?
Ja. To znaczy ty. Ja, czyli ty. A chuj mu w dupę. Bądź co bądź.
Antek, nie chcę nas rozczarowywać, ale my już chyba wszystkie kombinacje przyrobiliśmy.
A czas leci.
Właśnie, zaraz pogrzeb, a jak coś, to łopata za winklem.
Spoko. A ty, szwagier, leć i nie spierdol przemowy. A jak czegoś nie będziesz wiedział, to się pytaj mojej sekretarki. Pomoże ci we wszystkim. A ona, wiesz, w tych sprawach to jest nawet lepsza od Zośki.
Spoko, poradzę. A jak coś, to jestem pod telefonem.
Dziękuję za udzielenie mi prawa głosu. A więc, szanowni państwo,
Drodzy bracia i siostry, drodzy sąsiedzi, przyjaciele, rodzino,
dziś musimy podjąć decyzję. Tu i teraz.
zebraliśmy się tu, by ostatni raz
Jeśli ktoś chce powiedzieć nie, to lepiej niech się wstrzyma.
zastanówmy się chwilę. Życie jest krótkie. Po co się kłócić?
Niech nas ten incydent nie rozdziela. Stwórzmy koalicję.
Śpieszmy się kochać ludzi, bo tak szybko odchodzą. Co tam, Antek?
Jak tam poszło?
Śpiewająco! Partie się wspierają, a jak tam pogrzeb?
Człowieku, rodziny się połączyły. Zamiast stepy musi będzie wesele.
Wesele?
Nieważne. Słuchaj, szwagier, tu mnie gość dał w podzięce flaszkę samogonki i od razu przypomniałem o ważnej rzeczy.
Nunu?
Wczoraj piliśmy moją flaszkę, którą dał gościu z ministerstwa.
Faktycznie, pamiętam. Ale my wszystko wypili.
Musisz zdobyć drugą.
A niby skąd ja ci wezmę?
Dał dwie, druga jest u prezesa.
U prezesa? Przecież to... Czekaj chwilę. Proszę!
Panie ministrze, Zapolski do pana.
Niech wejdzie. Dobra, muszę kończyć.
Dobry panocku, ja znów w tej sprawie, tych świerków i drogi.
Dobra, panie Zapolski. Ma pan moją zgodę. Dostanie pan to dotację i nową drogę. Proszę bardzo.
A, dziękuję, dziękuję, to do pana.
Do czego to doszło? Żeby do własnych drzwi pukać?
Siema, szwagier, dobrze, że jesteś. A już myślałem, że nie przyjdziesz.
Wiesz, Zośka bez śniadania z domu nie wypuszcza.
<laughs> Od kiedy? Czekaj, czekaj.
Wyluzuj, Antek. Zośka dla mnie jak rower na gwiazdkę.
Czyli jak?
Mogę tylko pomarzyć, jak będę latem jeździł, ale dzwoneczkiem mogę się pobawić.
Ja ci zaraz!
Patrz, co mam!
Załatwiłeś od prezesa?
Prezes to inna historia.
Sekretarka pomogła, a mówiłem, że to obrotna dziewucha.
Miałeś rację, ale w jednym się myliłeś. Nie jest lepsza od twojej Zośki.
Co?
Kto polewa? Nie no, po takiej nocy muszę coś chlapnąć. Zośka, gdzie mój alkohol?
A trzeba było codziennie zaglądać do szafeczki, aż do utraty przytomności?
Że co? Że niby ja?
A kto, ja? A może szwagier?
Szwagier!
Co to ma być? Proszę stąd wyjść!
Płacisz rachunek, już mnie nie ma, kolego.
Jaki kolego, jaki rachunek? Co? Ile? Skąd?
Dwie panieneczki co wieczór kosztują, panie kolego.
Antek!
Tira, tira, sobota to dzień świra. Jak piwo to spija, obudzi we mnie moc. Tira, rita, tira, przyjemnie wieczór mija. Będziemy szaleć na parkiecie całą noc.